Kształcimy zawodowców.
Nasza szkoła jest fajna!
Technik urządzeń i systemów energetyki odnawialnej. Technik urządzeń i systemów energetyki odnawialnej to szeroko profilowany zawód umożliwiający specjalizację z energetyki wodnej, wiatrowej, geotermalnej oraz wodorowej. To kierunek z przyszłością, ponieważ w Polsce i innych krajach można zauważyć coraz więcej inwestycji budowlanych, które wykorzystują kolektory słoneczne, pompy ciepła i inne urządzenia energetyki odnawialnej. Biorąc pod uwagę intensywny rozwój rynku odnawialnych źródeł energii i rosnące zapotrzebowanie na specjalistów z tej dziedziny, można stwierdzić, iż zawód technik urządzeń i systemów energetyki odnawialnej jest zawodem przyszłości. W szkole podczas czteroletniej nauki zawodu nauczysz się określania warunków lokalizacji urządzeń stosowanych do wytwarzania energii cieplnej i mechanicznej, planowania pracy związanej z montażem instalacji wyposażonych w urządzenia, dobierania urządzeń do pozyskiwania energii odnawialnej, organizowania i nadzorowania prac związanych z montażem tych urządzeń i stosowania w systemach energii, posługiwania się dokumentacją techniczną oraz instrukcjami obsługi maszyn i urządzeń, wykonywania montażu urządzeń, to jest kolektorów słonecznych, solarów, pomp ciepła, kotłów opalanych biomasą czy wentylatorów, kontrolowania działań urządzeń i instalacji oraz funkcjonowania systemów energetyki odnawialnej, stosowania technik komputerowych do realizacji zadań zawodowych związanych z energetyką odnawialną. Nauka trwa cztery lata i kończy się nabyciem wykształcenia średniego oraz uprawnień zawodowych w zawodzie technik urządzeń i systemów energetyki odnawialnej. Po ukończeniu szkoły możesz kontynuować naukę na uczelniach technicznych, uniwersytetach przyrodniczych lub znaleźć zatrudnienie w firmach zajmujących się projektowaniem i montażem kotłowni ekologicznych, przedsiębiorstwach i serwisach zajmujących się instalacją i produkcją kolektorów słonecznych, ogniw fotowoltaicznych, pomp ciepła, pieców na biomasę i urządzeń energetyki odnawialnej, firmach dystrybutorskich i doradczych zajmujących się urządzeniami odnawialnych źródeł energii, hurtowniach instalatorstwa sanitarnego, centrach ekologicznych, systemów grzewczych lub prowadzić własną działalność gospodarczą.
Po ukończeniu Zespołu Szkół Inżynierii Środowiska i Usług w Elblągu zdobywasz kwalifikacje w zawodzie technik urządzeń i systemów energetyki odnawialnej. Zespół Szkół Inżynierii Środowiska i Usług w Elblągu mieści się przy ulicy Obrońców Pokoju czterdzieści cztery.